Święty biskupie, ojcze Pelczarze, spójrz na swe dzieci u Twoich stóp. Wdzięczności naszą niesiemy w darze, niech uwielbiony będzie dziś Bóg.
Był rektorem i profesorem Uniwersytetu Jagiellońskiego, biskupem przemyskim, założycielem Zgromadzenia Służebnic Najświętszego Serca Pana Jezusa, kanonikiem Kapituły Krakowskiej. Jego wkład w rozwój nauki, życia duchowego oraz rozwój Kościoła jest bardzo bogaty, dlatego tym więcej mamy dziś motywów do wyrażenia naszej wdzięczności dobremu Bogu za dar Jego osoby. Podczas dzisiejszej mszy świętej przewodniczący liturgii arcybiskup Marek Jędraszewski posłuży się kielichem oraz pastorałem świętego Józefa Sebastiana Pelczara. Siostry Sercanki jako wyraz wdzięczności zgromadzenia za pomoc w organizacji tej uroczystości ofiarują katedrze wawelskiej ozdobny ornat z wizerunkiem świętego Józefa Sebastiana.
Odchodził w wolnej Polsce. Odchodził jako niezłomny pasterz przemyskiego kościoła, jako prawdziwy symbol tej szczególnej jedności, jaka jest charakterystyczna dla związków między Polską, polskim narodem, a Kościołem katolickim.
O drogi Ojcze, spojrzyj dziś z nieba na swej ojczyzny zmagania trud. Uproś jej siłę, jedność braterską, wstaw się i błagaj za nasz polski lud.